Witam Państwa ciepło i serdecznie. Nazywam się Zosia Golis i mam przywilej kandydowania do Krajowej Rady Koordynacyjnej E-Parlamentu Wolnych Ludzi autorstwa Janusza Zagórskiego. Niezmiernie się cieszę, że w pierwszej takiej, pierwszym poparciu, jakie odbyło się dla kandydatów, a było chyba kandydatów ponad sześćdziesiąt, zdobyłam czterdzieści cztery głosy poparcia, a więc jestem za nie ogromnie wdzięczna, że Państwo obdarzacie mnie zaufaniem i tym sposobem przeszłam do, zakwalifikowałam się możliwość kandydowania do Krajowej Rady Koordynacyjnej E-Parlamentu. Jak ja trafiłam na E-Parlament? Trafiłam w audycji Janusza Zagórskiego, kiedy o tym mówił, i zaprosiłam go do swojej audycji T V Zosia Golis, aby opowiedział, odpowiedział na pytania, co to takiego jest, to takie pierwsze były rozmowy. No i pierwsza rozmowa była Wolni ludzie budują swoje struktury. Później chętnie przeszedł na drugą rozmowę. Było już Budujemy Republikę Wolnych Ludzi. Trzecie spotkanie już było głosowanie, a więc przygotowania do głosowania na koordynatorów sejmików, które Janusz jeździł po Polsce i zakładał z wielkim trudem, mozołem, nie, niestrudzenie. No i jestem wzruszona, bo doszliśmy do momentu, kiedy już jest takie jedno z główniejszych zakończenia zadań. Jest to na ten moment jedno z najważniejszych głosowań, ponieważ ukształtuje się Rada Koordynacyjna, czyli Rada dwunastu, do której, jak powiedziałam, mam przywilej kandydować i za każdy Państwa głos będę ogromnie wdzięczna. Do, jestem z Bolesławca, przybyłam do Bolesławca. trzydziestego pierwszego marca przyjechałam na stałe do Polski i przybyłam do Bolesławca i jestem tu i to miasto bardzo kocham. Trafiłam, organizując kolejne spotkanie, było ich osiem wolnych ludzi, gdzie spotykałam wciąż to nowych ludzi otwartych. Dołą-, dołączyłam do Sejmiku Legnickiego, bo jest najbliżej Bolesławca i został założony w lipcu.
Także zaczęliśmy współpracę z Sejmikiem Legnickim. Bardzo ochoczo i dynamicznie wzięłam udział w pracach sejmikowych. Pierwsze e-głosowanie właśnie z Piotrem Frankowskim i Artur Michułka stanęli do e-głosowania. No i nasz, ja tak nazywam nasz, bo z Bolesławca, Artur Michułka został koordynatorem szesnaście do dziewięciu, co było naszą pierwszą taką radością i takim sukcesem, można powiedzieć, <clears throat> tu, tu w Bolesławcu, nazwijmy to tak, no bo Sejmik jest legnicki, ale nasza grupka tak się kształtowała w tym Bolesławcu. Zaczęły dołączać do nas osoby z Sejmiku Legnickiego, z Legnicy i tak wspólnie budujemy. Kolejnym takim pomysłem było pierwsze integracyjne spotkanie wolnych ludzi, które byłam pomysłodawcą i organizatorką przy pomocy wolnych ludzi, a gościem honorowym był Janusz Zagórski. A więc pytania, odpowiedzi, dyskusje, później wieczorek taneczny wspaniały. No i dalej prace trwały, rozwijało się to i przyszedł pomysł na, na większe dzieło. dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego listopada y, przyszedł mi pomysł na zorganizowanie Festiwalu Wolności, Świadomości i Zdrowia. To już był festiwal na większą rangę, byli wystawcy, prelegenci i był wieczorek andrzejkowy. I właśnie na tym wieczorku andrzejkowym spotkała mnie niespodzianka, zaskoczenie, ponieważ Janusz Zagórski zaproponował mi do przemyślenia, czy chciałabym kandydować do Krajowej Rady Koordynacyjnej. Najpierw było oczywiście nie, nie, ja jestem uzdrowicielką, ja jestem naturoterapeutką, moja energia jest gdzie indziej i, i w ogóle tak naprawdę to był strach, i ponieważ ja uważałam, że do polityki mogą iść mężczyźni, że to jest dla nich i, i opór, ale mówi, zostań z tym, Janusz w znanej sobie kulturze, godności, spokoju, przemyśl to. No i później na spotkaniu w N T V, w audycji na podsumowaniu naszego festiwalu, powiedziałam do Janusza, że skoro to stanęło na mojej drodze, to, to ja mam w tym stanąć i stanę. No i przeczytał też, poprosiłam go, jakie tam zadania będą pewnych osób i, i jednym z tych zadań było promowanie e-parlamentu na zewnątrz. No i to było dla mnie, wiecie, jak objawienie, ponieważ ja ten e-parlament promuję prawie od jego początków kształtowania, więc dla mnie to, to, to jest coś, co robię, tylko pewnie będą to trochę inne zadania, większe.
Także z ochotą, radością otwieram się na to nowe. Aktywnie u-, jestem od pewnego czasu na Discordzie. Jest to nasz komunikator, y, w którym się porozumiewamy. Wszystkie, y, sejmiki, y, mają swoje miejsce jakby i ja mam przywilej być adminem Legnicy. Jestem w grupie również koordynatorów, ponieważ jestem zastępcą koordynatora legnickiego. No i tak aktywnie działam i, i tak bardzo się cieszę i tak czekam, mm, na to ogłoszenie już tej Rady Dwunastu, bo ja sobie tak to nazywam, jakoś mi to tak bardziej bliskie i ciepłe, Rada Dwunastu. A więc jeżeli Państwo uznają, że ja ze swoimi zdolnościami, ze swoją pogodnością, empatią, radością, entuzjazmem, pracowitością, punktualnością, odpowiedzialnością, ale i ze swoim dynamizmem, ponieważ jestem osobą dynamiczną, kreatywną, już jak coś, za coś się biorę, to jestem sto procent i z reguły to osiągam sukces, tak to mogę nazwać. Myślę, że mogłabym się jako taka osoba w tym parlamencie przyznać i pewnie Janusz, obserwując mnie i moje działania, moje zaangażowanie, właśnie dlatego mi to zaproponował, żebym przemyślała i zgodziłam się i cieszę się, że mam ten przywilej. Jestem na liście na pozycji czternastej, Zofia Golis, Legnica. Jeżeli Państwo uznają, że zechcą swój głos powierzyć na mnie, będę ogromnie wdzięczna. Trzeba spełnić warunek, czyli trzeba się zarejestrować w w w kropka wolni ludzie kropka net. Do rejestracji potrzebujemy imię, nazwisko, numer telefonu i adres e-mail. Możemy wpisać nick i głosujemy jakby anonimowo pod nickiem. Żadnych, y, ważnych danych nie potrzeba, ale żeby głos był ważny, żeby głosowanie, żeby było to wzięte pod uwagę, to Państwo, żeby na mnie zagłosować, potrzebują się zarejestrować na tej stronie Wolnych Ludzi. Nikt nie będzie was nękał, nikt nie będzie was do niczego nagabywał, absolutnie. Ja tylko zachęcam, przyjrzyjcie się nam. Idziemy zgodnie z prawem, łagodnie, pogodnie, bez walki, bez krzyku, bez krytykowania kogoś, bez segregowania. Jesteśmy ludźmi, którzy wspólnotowo chcą iść razem. My chcemy być naprawdę jednością. I jeżeli chcesz do nas dołączyć, chcesz mnie poprzeć, chcesz się znaleźć wśród nas, to cię do tego za, z całego serca zachęcam. A więc Dziękuję za uwagę, że mogłam opowiedzieć o sobie i ufam, że znajdę się w tej Radzie dwunastu, jak ja to nazywam. Dziękuję, że mogłam się Państwu zaprezentować.